Hej moi kochani, jestem Merlin, witam was w kolejnym odcinku z poradników do Minecrafta. W dzisiejszym odcinku oświetlimy sobie bazę, aby w nocy nie spawnowały się tutaj żadne potworki. W tym celu będziemy musieli sobie zrobić pochodnie. Z racji tego, że nie mam pochodni, będziemy musieli sobie stworzyć je z węgla drzewnego, który za chwilę zrobimy. Gotowi? Zaczynamy! W ostatnich odcinkach nazbieraliśmy dość sporo drewna, które będę chciał wykorzystać w tym odcinku. Jednakże na początku stworzymy sobie też więcej pieców, bo ten jeden piec nam nie wystarczy. Mam tutaj mnóstwo bruku, z którego możemy zrobić piecyki. W tym celu przytrzymuję lewy przycisk myszki i przeciągam myszką naokoło ekranu i mogę uzyskać 7 piecy. Następnie, aby wszystkie odebrać naraz, przytrzymuję lewy shift i lewy przycisk myszki. Teraz mam wszystkie piece odebrane i tak samo jak i ten tutaj, możemy sobie w nich przepalać rzeczy. Ja sobie te piece tutaj postawię na zewnątrz. I teraz, aby postawić piec na piecu, przytrzymuję lewy shift i naciskam na blok u